Siema, siema widzowie, w kolejnym filmie na tym kanale, a w tym filmie ocenimy sobie piosenkę Genzie i jest ze mną Murzynek Kamileczek.
Siemano widzowie, siemano!
Dobrze, więc puszczam piosenkę.
Mhm.
Beat jest spoko na razie.
Na razie tak, tak.
<laughs>
Znowu przeglądam obrazki, bo nie mogę spać. Odkąd nie zakładam maski, wszędzie moja twarz. Zaglądają do relacji, chyba chcą nas znać. Czemu tak, że ty i ja?
Setki komentarzy, jak stare zdjęcia. Wywołany uśmiech, wolę nie pamiętać. Co o nas mówią, o przyjaciół trzeba dbać.
No git.
Czasem mnie to
Na
No.
irytuje, wiem, że też tak masz.
początku teraz.
Znowu widzę, jak chcą sparować nas. Dwie dłonie splecione, tego chce od nas świat.
Nie no, fajne.
No fajnie. A to w ogóle było na koncercie.
Chcą złączyć nas.
Ta.
No.
Dwie dłonie splecione, tego chce od nas świat.
Nie, fajny beat.
Ale fajny telewizorek.
Podoba mi się. <laughs>
<laughs> Nie no, no fajne.
To friendship, nie friendzone, masz mętlik, niech wiedzą, że prowokują tylko uśmiech na twarzy mej. Ja wiem dobrze, czego dziś chcę, z nim poznawać, rozwijać się, więc
Nie układajcie mi życia, wolę sam. Jak kostkę Rubika, którą w dłoni mam.
Sam.
Całe życie unikałem czterech ścian. Chciałem mieć trochę wolności, no to teraz chyba mam. Ej. Znowu widzę, jak chcą sparować nas. Dwie dłonie splecione, tego chce od nas świat. Znowu widzę, jak chcą złączyć
To jest refren, nie?
No chyba tak.
nas. Dwie dłonie splecione, tego chce
Ale raczej tak.
Nie no, to musi być
od nas
przed
refren.
świat.
5 minutami cię nie znałam.
No.
Teraz stoimy na scenie, pełna sala.
Przed 5 minutami cię nie znałem, teraz stoimy na
To słyszałem na koncercie.
<laughs> No dobra, już
scenie, teraz wypełniamy halę.
Przed 5 minutami cię nie znałam.
mówiłeś.
Teraz stoimy na scenie, pełna sala.
Przed 5 minutami cię nie znałem, teraz stoimy na scenie, teraz wypełniamy halę.
I co, koniec? Tak.
No zatrzymaj. Musimy coś... Nie wiem. Nie wiem, dla mnie fajna piosenka.
Dobra, no to od 1 do 10 według ciebie?
Ósemkę mocną bym dał.
<laughs> Ósemkę. No to ja tak dziewiątkę, bo ten beat jest fajny.
Bardzo fajna piosenka. No, ten początek bitu, on tak buja tym wszystkim.
Znowu przeglądam obrazki, bo nie mogę spać.
Ten początek jest
Odkąd nie Maski wszędzie moja twarz.
No, ale on ma ładny głos.
Zaglądają do relacji, chyba chcą nas znać.
<laughs>
Czemu tak, że ty i ja?
Setki komentarzy, jak stare zdjęcia. Wywołany uśmiech, wolę nie pamiętać.
No na początku jest najlepsze.
No, bo jest taki cichutko tak. Nie wjechali tak mocno.
Co o nas mówią, o przyjaciół trzeba dbać. Czasem mnie to irytuje, wiem, że też tak masz.
No.
Znowu widzę, jak chcą sparować
To jest fajne.
Nie wiem, no
nas.
A dobra, bo to jest refren, no.
fajne.
No spoko.
Fajne.
O kurde, co ja tu odwalę zrobię?
Nie wiem, ja bym to ocenił właśnie na taką ósemkę.
No to ja 9 daję. I co, widzowie, jeżeli podoba wam się taki typ materiału, czy coś tak, tego typu, to możemy robić jeszcze więcej jakichś ocenek czegoś, jakichś piosenek w ogóle. Więc co, <laughs> teraz kończymy ten filmik.
No.
Murzynek, możesz się pożegnać.
Cześć widzowie i może jeszcze jakiś fajny odcineczek dzisiaj wleci, więc zobaczymy.
A możliwe. Więc pa pa!
Zobaczymy.